Pojedźcie ze mną do sklepu znowu, żeby kupić teraz trochę więcej roślinek do mojego mieszkania, bo jak na razie mam zero. No i zrobiłem cały research, żeby były roślinki bezpieczne dla kotów. Też ja nie mam ręki do roślin, no nie? Więc też takie, które łatwo, które trudno zabić. Tak potrzebuję zieleni w moim życiu. Matko jedyna, jest tak gorąco, że się boję, jak będzie w aucie. Bo pewnie tam to kurwa sauna. To jechałem. E, prawie miałem wypadek, co prawda, ale dałem radę. Jak w dżungli. Na razie wybrałem takie trzy roślinki, ale jeszcze tu jestem. Jeszcze się zastanawiam, jakie inne wybrać. No, roślinki są już w aucie i można ruszać dalej. By the way, zapłaciłem kurwa trzysta. Myślałem, że zapłacę mniej. Dobra, to zrobię wam szybki tour, bo wszystko wniosłem, więc pokażę wam dokładnie, co kupiłem. Tak więc kupiłem taką paprotkę. Chyba to jest paprotka. To jest aspelenium jakieś. Yy, I tu jest palma, to jest areka. Yy, też doniczkę do niej kupiłem. Też taką dużą, fajną. I oczywiście to już jest któryś raz, jak mam tą palmę, któryś raz, jak ten gagatek ją po prostu obżera. Ona jest bezpieczna dla kotów, sprawdzałem, ale i tak staram się nie pozwalać im gryźć tej karmy. Jakiej karmy? Kurwa, palmy. I kupiłem jeszcze taką kaletę. Jest piękna, jest przepiękna. I tam pokupowałem jeszcze jakieś kłódkę na siłownię kupiłem, matę pod biurko kupiłem i numery na drzwi, bo nie mam. I kurierzy nie wiedzą, gdzie trafić.